Przez ostatnie kilka miesięcy THQ Nordic niespecjalnie rozpieszczało nas, jeśli chodzi o nowości związane z Gothiciem Remake. Wprawdzie mieliśmy okazję zapoznać się z kilkoma odświeżonymi potworami oraz dwoma odcinkami podcastu o pracy nad produkcją zza kulis, jednak fani serii czekali na coś bardziej konkretnego.
I tak, niestety nie poznaliśmy ani daty premiery, ani nie zobaczyliśmy gameplayu, ani też nie dowiedzieliśmy się, jak będzie wyglądać najważniejsza postać w grze, czyli Bezimienny. Jednak zamiast tego dostaliśmy podobnie jak w zeszłym roku zwiastun, który tym razem prezentuje nam Stary Obóz. Choć prezentuje nie tyle samą lokację, co tętniący życiem mikroświat. Sam oczywiście z wypiekami na twarzy oglądałem odświeżoną wersję Starego Obozu, jednak jestem też pełen niepokoju co do całokształtu produkcji, ale o tym za chwilę. Jak wiemy, pierwotnie demo nie miało za krzty klimatu pierwowzoru, przez co na twórców ówczesnego dema spadła masa zasłużonej krytyki. Wydaje mi się, że obecnie chcą stworzyć, jak dziwnie i absurdalnie by to nie zabrzmiało, bardziej gotikową produkcję niż sama klasyczna jedynka, wyciskając wszystko to, co było dobre w pierwszej odsłonie oraz dodając zawartość, która idealnie wzbogaciłaby grę. Nie przedłużając więc, przejdźmy do tego, na co wszyscy czekamy. Sekwencja wprowadzająca zaczyna się przy głównej bramie starego obozu. Scena ta przedstawia grupkę kopaczy oraz strażników. Najprawdopodobniej jest to konwój ze starej kopalni i już tutaj widać, że twórcom bardzo zależy na tym, aby świat sprawiał wrażenie tętniącego życiem oraz w miarę jak na gotikowe realia był realistyczny. Twórcom pierwowzoru bardzo zależało na tym, aby ich gra na początku lat 2000 zawierała jak najwięcej mechanik, które dodawałyby do rozgrywki jak najwięcej realizmu. Jednak jak bardzo dobrze wiemy, było to dość karkołomne ze względu na ograniczenia technologiczne. Dlatego bardzo podoba mi się, że Alkimia zamiast robić remake 1 do 1, to dodaje wiele elementów oraz mechanik, których zadaniem będzie zbudowanie w miarę realistycznego świata.
Mam cichą nadzieję, że w trakcie napadu nowego obozu na konwój starego będziemy mogli wziąć w nim udział.
Później widzimy scenę z kopaczem oglądającym sakiewkę i mówiącym coś pod nosem. Chciałbym zwrócić waszą uwagę na mimikę postaci. Choć nie widzimy tak naprawdę za wiele, tak widać, że ruchy ust są w miarę naturalne, ale o samych emocjach wyrażanych przez NPC opowiem troszkę później. Następnie scena przedstawia finalnym, mam nadzieję, zamek magnatów. Widać, że jest on nieco wzbogacony względem oryginału. Zamiast prostej bramy mamy portal, na którym możemy dostrzec gargulce z głowami cieniostwora. Często spotykam się z krytyką bariery, gdyż zwyczajnie na innych materiałach jest ona po prostu niewidoczna. Tak tym razem mamy możliwość podziwiania jej w pełnej krasie. Fajnie, że nie jest to ta dziwna niebieskawa kopuła z Gothica 3 przypominająca klosz. Kolejną rzeczą, na którą chciałbym, żebyście zwrócili uwagę, to całkiem nieźle wyglądająca animacja postaci. Oczywiście nie jest to gameplay, tylko zwiastun. Tak jest on zrobiony na silniku gry, więc niewykluczone, że w trakcie rozgrywki postacie będą poruszać się w podobny sposób. Dzięki temu, że mamy materiał w rozdzielczości 4K, możemy dostrzec znacznie więcej szczegółów niż w ubiegłorocznym zwiastunie. Twórcy zadbali nawet o takie głupoty, jak ustawienie postaci w podobnym miejscu co w oryginalnej jedynce. Tym razem zamiast dwóch strażników mamy dwóch cieni.
Co ciekawe, jest to pierwszy materiał prezentujący ubrania czy tam zbroję tej gildii. Jeśli się przyjrzymy, to bez problemu powinniśmy zaobserwować, że jeden z cieni ma lekkie ubranie, zaś drugi nosi pełnoprawną zbroję cienia.
Do samego wyglądu pancerzy jeszcze wrócimy. Na uwagę zasługują animacje twarzy oraz rzecz niesłychana szyi. Tak, tak, szyi. Raczej mało prawdopodobne, aby Alkimia zrezygnowała z tego szczegółu w finalnej wersji gry. Scenę później twórcy oczywiście nie mogli sobie darować i musieli pokazać, że to naprawdę Gothic, dodając sekwencję z próbą włamania się do domu. Właściciel bez chwili wahania przegania potencjalnego włamywacza. Identycznie mechanika wyglądała w dwóch pierwszych częściach i świetnie budowała wrażenie obcowania z tętniącym życiem światem, gdzie zwykli NPC zdawali się reagować na otaczający ich świat. Kolejna scena to istna poezja dla oczu i uszu. Jesteśmy świadkami pacyfikacji jednego z kopaczy przez strażnika i z tego, co się orientuję, to może to być Bloodwyn. To, co mi się bardzo podoba w tej scenie, to zdecydowanie animacja pancerza strażnika. Fakt, folki przenikają przez przeszywanicę, tak jednak fajnie, że elementy pancerza nie są statyczne i poruszają się wraz z ruchami postaci.
Mam ogromną nadzieję, że Alkimia stworzy wiele dobrze wyreżyserowanych cutscenek, takich jak na przykład ta.
Co niektórzy narzekają na przesadzoną brutalność, która to niezbyt pasuje do gotikowego uniwersum. Według mnie brutalniejsze sceny jak ta niniejsza idealnie wpisują się w brutalny i niezbyt przyjazny świat pod magiczną barierą. Wszakże jest to kolonia karna dla wszelakiej maści kryminalistów, więc okrucieństwo oraz przemoc pasuje do starego obozu jak ulał. W ramach ciekawostki przypominam, jak wyglądał Bloodwyn w Krowym Demie, więc widać, że twórcy zrobili sporo, aby zachować gotikowy klimat. Kolejna scena przedstawia trzech kopaczy oraz nowicjusza z obozu na bagnie obok ogniska. Jeden z nich opieka ścierwojada na rożnie. Sam ptak nielot wydaje się nieco inny względem wcześniej zaprezentowanej grafiki. Poza tym scena prezentuje również nowicjusza z obozu na bagnie, którego strój, z tego co się orientuję, niezbyt przypadł do gustów graczy, gdyż jest zbyt uproszczony jak na lekką zbroję nowicjusza. Osobiście jestem myśli, że jest to ubranie zastępcze zamiast przepaski. Możliwe, że podobnie jak kopacze, tak i nowicjusze będą mieć zwykłe ubranie, typowe dla danej frakcji, jednocześnie niedostępne dla graczy.
Moją teorię może potwierdzić fakt, że sekciarz, choć ma ogoloną głowę, tak nie ma jeszcze tatuaży, więc możliwe, że jest członkiem bractwa od niedawna, więc nosi zwykłe ubranie, a nie jakąś zbroję.
Ostatnią rzeczą, na którą chciałbym sfokusować Waszą uwagę, jest sposób noszenia toporka. W przeciwieństwie do oryginału, tym razem ostrze zwrócone jest ku górze, dzięki czemu można broń po prostu wsadzić za pasek. Jestem ciekaw, jak będzie wyglądać dobywanie takiej broni. Kolejna scena przedstawia racjonowanie posiłków i tym razem możemy zobaczyć ciężką zbroję cienia z bliska. Bez wątpienia jest to ten wariant pancerza, gdyż postać ma rękawice połączone z karwaszami, krótką kolczugą oraz część okalająca korpus przypomina brygantynę, podobnie jak w przypadku oryginalnej zbroi.
Wracając do sceny z rozdawania posiłków, możemy bez problemu rozpoznać dwie kultowe dla jedynki postacie. Pierwsza z nich to oczywiście kucharz Snuff. Jest nieco mniej muskularny w porównaniu do oryginału, tak bez problemu możemy rozpoznać jego twarz, pomimo tego, że nosi dość specyficzną czapkę. Drugą postacią, która żywiołowo reaguje na brak posiłku, jest oczywiście Wrzód, któremu zmieniono fryzurę. W dalszej części tej sceny widzimy, jak jeden z kopaczy wytrąca drugiemu z rąk miskę z jedzeniem, wskutek czego dochodzi między nimi do bójki. Oczywiście, podobnie jak w przypadku oryginalnej jedynki, inni kopacze zaczynają dopingować walczących. Jestem ciekaw, czy podobne wydarzenia będą mieć miejsce w finalnej grze. Nie ukrywam, że byłyby świetnym elementem dodającym szczyptę realizmu. Ostatnia scena przedstawia tak długo zapowiadaną przez twórców arenę, zdającą się być nieco mniejszą niż na screenach, jednak nadal znacznie większą oraz bardziej rozbudowaną względem oryginału. Widzimy, jak niemała publika dopinguje gołodupca walczącego z ognistym jaszczurem. Finał walki zdaje się jest nam znany. Miejmy nadzieję, że w finalnej grze turniej gladiatorów będzie przypominać ten z Kronik Myrtany, gdzie walczyć będziemy z różnymi osobami, jak i potworami. Nie muszę chyba wspominać, że strasznie brakowało mi tego turnieju w pierwszym Gothicu. Scena kończy się tym, że Bloodwyn kapiszonuje twarz kopacza, który to jest główną postacią zwiastuna.
Wydawać by się mogło, że to wszystko, ale jak mawia klasyk, nic bardziej mylnego.
Po zakończeniu zwiastuna wyświetla nam się końcowa plansza, dzięki której możemy się dowiedzieć, że za twarze oraz motion capture odpowiadają zewnętrzne studia, więc nie ma co się dziwić, że animacje, twarze jak i mimika wypadają całkiem nieźle. Z kolei sam zwiastun naprawdę mi się spodobał i czuć, że nad projektem pracują osoby, które bardzo dobrze rozumieją klimat pierwszego Gothica i mało tego, potrafią go jeszcze wzbogacić. Jeszcze kilka słów o przesadzonej brutalności i wulgarności. W klasycznej jedynce mamy ten problem, że ciągle jesteśmy informowani, jak to społeczeństwo Starego Obozu nie jest zdegradowane, pełne zbirów, złodziei i innych typów spod ciemnej gwiazdy. Jednak w praktyce mało kto chce nam skopać dupsko i raczej nie potrzebujemy ochrony. Zdaje się, że Alkimia dość dobrze rozumie ten dysonans ludonarracyjny, więc nie zdziwiłbym się, gdyby w trakcie rozgrywki jakiś kopacz spróbował nas okraść. Fajnym motywem byłaby walka z rozmówcą, jeśli poprowadzilibyśmy dialogi nie tak jak trzeba. Mam wrażenie, że znacznie bardziej nieprzyjaznym, a zarazem niebezpiecznym miejscem jest farma Onara albo dzielnica portowa z miasta Khorinis, aniżeli Stary Obóz. Właśnie dlatego twórcy pokazują brutalne sceny, aby upewnić nas, że tym razem wycieczka do najstarszego obozu nie będzie przechadzką po szkolnych korytarzach, a przeprawą przez krwawe więzienie. Dla mnie Alkimia idealnie oddaje surowy klimat pierwszego Gothica, więc co do tego raczej bym się nie martwił. Niepokoi mnie za to fakt, że póki co twórcy prezentują nam wyłącznie stary obóz, przez co mam wrażenie, że inne lokacje z gry są nawet nietknięte. Więc jeśli w najbliższym czasie nie dostaniemy żadnych informacji o kolejnych obozach, ewentualnie innych miejscówkach, to raczej nie liczyłbym, że gra ujrzy światło dzienne w 2024 roku.
Podsumowując, zwiastun tylko upewnił mnie, że Alkimia wie, co robi, a ja nie mogę się doczekać, aż przedstawią nowy wygląd Bezimiennego oraz fragment gameplayu. Jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie. Czy spodobał wam się zwiastun, czy też nie? Piszcie klasycznie w komentarzach, a my widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!
No to witamy na pokładzie.